Tutaj chciałyśmy Wam pokazać kolejną Waszą ulubioną kolekcję, czyli kolekcję Marsylia. Tutaj mamy komodę, regał z dostawką, łóżeczko sto dwadzieścia i szafę. Pokażę Wam może po kolei te meble. To jest szafa dwudrzwiowa, e, niższa, jest też wersja wyższa, jest oczywiście właśnie wersja e, trzydrzwiowa. E, wersja wyższa jest o dwadzieścia centymetrów wyższa, także to jest naprawdę całkiem sporo. E, zobaczcie, jak wygląda środek. Przepraszam Was z góry za bałagan, ale oczywiście mamy tutaj mnóstwo rzeczy. Tutaj w standardzie jest jeszcze drążek, którego w tej chwili nie ma, ale tu jest drążek i dwie półki. Bardzo fajna, pojemna szafa z systemem cichego domyku, z bardzo dobrej jakości M D F-u. Naprawdę, jeśli chodzi o meble Pinio, to my je nazywamy Mercedesami wśród mebli dziecięcych. Bardzo fajny, gruby, mięsisty M D F. One naprawdę są bardzo solidne te meble. Tutaj mamy komodę. To jest komoda w wersji z drzwiczkami. W tej chwili mamy już też nowość na stronie. Jest to ta sama komoda, tylko w wersji trzyszufladowej. Um, tutaj zobaczcie, mamy tak szufladę. Oczywiście również e, z wersji e, z cichym domykiem i drzwiczki. No, tutaj mamy mnóstwo rzeczy, <clears throat> więc pokażemy Wam tylko tak z zewnątrz. Drzwiczki zamykają się również cicho. Komoda jest wykonana z M D F-u. Możesz zrobić tutaj, Agata, zbliżenie, jak to wygląda. Nie ma takiego daszku z przodu, ona jest wykończona raczej na prosto. Tutaj mamy regał. To jest regał pojedynczy z dostawką. Dostawka może być zamontowana z dowolnej strony, z prawej bądź z lewej. Regał występuje również w wersji podwójnej. Ma dużo półek, jest bardzo pojemny, naprawdę bardzo fajny mebel. Może być też w wersji podwójnej. Tutaj jest możliwość personalizacji tego napisu. Możecie na przykład za dodatkową opłatą około siedemdziesiąt złotych wybrać imię swojego dziecka. Tutaj mamy łóżeczko z tej kolekcji. Może pokaż tutaj z boku. Ono ma taki szczyt. I tutaj jest oczywiście również napis, który można personalizować. Również można dać tam na przykład imię swojego dziecka. W tym łóżeczku nie ma możliwości zrobienia tapczanika, natomiast jest możliwość wyjęcia dwóch szczebli. Ich się nie wyjmuje tak jak w innych łóżeczkach, czyli nie, nie, nie chwytamy i nie wyjmujemy. Trzeba rozkręcić łóżeczko i wtedy jest możliwość wykręcenia tych dwóch szczebli.